High winds and rough seas are lashing the coast.
Na wybrzeżu szaleje silny wiatr. Małe jednostki powinny natychmiast zawinąć do portów.
All small craft are advised to find anchorage immediately.
What the hell are you doing here?
Co tu robisz?
I knew it.
Wiedziałam.
You're leaving.
Odpływasz.
Go home.
Wracaj do domu.
I'm not letting you go.
Nie pozwolę ci.
Well, it's really not your choice, is it?
To nie zależy od ciebie.
The Coast Guard is reporting force 9 gale, winds 25 knots and 20-foot seas.
Straż Przybrzeżna informuje, że sztorm osiągnął siłę 9 stopni, a fale wysokość 7 metrów.
20-foot seas. You're really going to go out in this?
Naprawdę chcesz wypłynąć?
I've been in worse.
Bywało gorzej.
You're going to kill yourself.
Zginiesz.
Is that what you want?
O to ci chodzi?
Maybe.
Może. Przestań uciekać.
Stop running away.
Well, I'm not doing anybody any good here, am I?
Na nic się tu nie przydaje.
That's not true.
Nieprawda.
I brought nothing but pain to you and your entire family.
Twoja rodzina tylko przeze mnie cierpiała.
You've always been a rock for us.
Zawsze byłeś dla nas oparciem.
Your daughter killed my child.
Twoja córka zabiła moje dziecko.
I think that says it all, don't you?
She was wrong.
Źle postąpiła.
And you're wrong to think that running away is going to fix anything.
Ty też się mylisz, sądząc, że ucieczka cokolwiek naprawi.
Were you even going to say goodbye?
Zamierzałeś się chociaż pożegnać?
No!
Nie.
Because I knew this would happen. I knew you'd try to stop me.
Próbowałabyś mnie powstrzymać.
Yes, and that's exactly what I'm going to do.
Właśnie tak zrobię. Dlaczego?
Why? Because you are the one man who has stood by me.
Bo jesteś jedynym mężczyzną, który mnie wspierał.
Brooke, I ruined your relationship with your daughter.
Zepsułem twoje stosunki z córką. Jeśli odpłynę, może ona ci wybaczy.
If I'm gone, maybe she'll
And if you leave, I won't forgive you.
Ja ci nie wybaczę.
help you anymore.
Nie mogę ci już pomóc.
I can't help Bridget.
Ani Bridget, ani nawet sobie.
Hell, I can't even help myself.
Well, then let me help you.
To pozwól, że ja ci pomogę.
Yes. Yes, this has been a tragedy for all of us.
To dla nas wszystkich była tragedia.
But you really want to go out there and make it worse by killing yourself?
Ale czy naprawdę na dodatek chcesz się zabić?
Why shouldn't I?
A dlaczego nie?
Huh? Give me one reason why I shouldn't.
Podaj mi choć jeden powód.
I lost my child.
Straciłem dziecko.
Bridget doesn't love me anymore.
Bridget już mnie nie kocha, inaczej nie zrobiłaby czegoś takiego.
If she loved me, she couldn't do what she did.
Maybe you're right, Nick. Maybe Bridget doesn't love you anymore.
Może ona już cię nie kocha.
But damn it, I do!
Ale ja tak. Ja cię kocham.